Kluczowe jest to dla osób, które chorują na choroby rzadkie, dlatego że dane, które istnieją na ten temat, no są rzeczywiście rzadkie. Powinniśmy je agregować i na tej bazie szukać sposobów, leków, które tym osobom pozwoliłyby poprawić swoje funkcjonowanie, zdrowie, bo oczywiście tych chorób najczęściej nie da się cofnąć, ale można znakomicie poprawić, poprawić ich bezpieczeństwo, sposób działania, komfort życia. Ale to nie tylko to, to jest także kwestia danych, które pozwalają przewidywać przyszłość, planować strategie związane i z produkcją leków, i z produkcją urządzeń, do, które pomagają diagnozować, i szpitalnictwa, i tak dalej, i tak dalej. No bez tego sobie nie poradzimy w rozsądnym i oszczędnym planowaniu. Europejska przestrzeń danych zdrowotnych mogłaby ułatwić synergię między zdolnościami poszczególnych państw. Niektóre państwa nie są w stanie pomóc swoim chorym, ponieważ nie mają albo zasobów, albo właśnie technologii, albo struktur, które w sposób odpowiedzialny to prowadzą. Natomiast wymiana danych pozwoliłaby być może kierować takie osoby do centrów, które by wykorzystywały wszystkie możliwości, dalej pomagałyby dane w dostępie do chorego, bowiem to nie zawsze chory musi przyjść do placówki. To pomaga też w logowaniu się na portal, w umawianiu wizyt, odbieraniu instrukcji, kontakt z lekarzem i tak dalej, i tak dalej. Także ta platforma może mieć bardzo wiele znaczeń, bardzo wiele usług, które będzie realizowała. Trudno sobie wyobrazić, że w świecie niedługo sztucznej inteligencji nie powinniśmy z czegoś takiego korzystać.